Lubię wstawać, kiedy jeszcze wszyscy śpią. Jest cicho, spokojnie. Poza tym zawsze mam dzięki temu dłuższy dzień. Moje dzieci narzekają na brak czasu. Ja mówię, wstań wcześniej, a zdążysz ze wszystkim, tak jak ja. Rano zawsze jest trochę chłodniej, chociaż zimy ostatnio łagodne, to ja zawsze jestem przygotowany. Nie wydaję na syropy. W transporcie pracuję od lat, zawsze będzie potrzebny. Z punktu A do punktu B, zgodnie z planem. Dzieci śmieją się, że jestem jak nietoperz. Nocą jeżdżę i nie widzę, co się w ciągu dnia dzieje. Do tego kończę pracę, jak inni ją zaczynają. A ja lubię swoją pracę, ale i zmiany zauważam codziennie. Budują się drogi, poprawia się komfort jazdy. Co chwilę nowe adresy i nowe budynki na mojej liście. O, tu na przykład będzie wjeżdżał tramwaj na dworzec. W gazecie o tych planach czytałem.
Skutecznie zmieniamy Wielkopolskę.
Fundusze Europejskie dla rozwoju innowacyjnej Wielkopolski.